Ja ci przecież dobrze życzę. Nie rozliczam cię. Nie.
Zaraz będzie hejnał krakowski, dlatego wyłączamy. Wycie ukraińskie oczywiście. Zero szacunku do Polaków i do polskiej tradycji.
Ти же ховався всіх людей спасати, за те зістався невинно вмирати. А хто ж зі мною стане сиротою? Я ж сама на світі, як пилина свою всім хрестом.
Na godzinę. Na godzinę proszę. Codziennie co godzinę.
Chcę wiedzieć, z kim ty byłaś, z kim chcesz być, ty lepiej wiesz. Ciężko tańczyć, gdy dwóch prowadzi. Trójkąt ostre rogi ma. Ja nie kreślę takich figur. Cenię sobie prosty świat. Proszę Polsko, nie umieraj! Nie sprzedawaj się! Pod latarnią źle się stoi!
A tyś damą jest! Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Proszę Polsko, nie umieraj, nie sprzedawaj się, pod latarnią źle się stoi, a tyś damą jest! Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd,
Czy powiedzieliście to słowo swoim?
w którym stoisz w oknie.
Mówiliście, że cały świat zawsze o ciebie, jakim jesteś człowiekiem. Jak czujesz ból tego człowieka. Co dla ciebie życie znaczy życie. Kiedy
Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone. Trudno jest marzyć, gdy marzenia twoje depczą. Trudno jest stać, gdy chcą cię rzucić na kolana. Marzyć o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Trudno zwyciężać, gdy w zwycięstwo twe nie wierzą. Trudno jest walczyć, gdy poległo już tak wielu. Trudno jest ciągle na zamiary siły mierzyć, ostatnią kulą jak opłatkiem się podzielić. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Trudno się czasem z twoją wolą zgodzić, Panie, i stać spokojnie, gdy ofiarne płoną stosy.
Ale swój los przyrzekaliśmy rzucić na nie, by swoje życie jak przeszkodę móc przeskoczyć. Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
Kraków Foto, Kraków Foto.
I zwyciężymy, gdy zwycięstwo dasz nam, Panie. Przyjmiemy klęskę, jeśli taka Twoja wola. Tylko daj w godzinie próby nam wytrwanie. Gdy upadniemy, zawsze pozwól powstać z kolan. Bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych.
Za twoim przewodem włączył się
Zrobiliście nam coś okropnego, co się w głowie człowieka nie mieści. W nienawiści braliście każdego, nawet malutkie bezbronne dzieci. Nie, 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 nie chcę być takim człowiekiem jak wy. O, ktoś wam pomaga, plujecie mu w pysk. Zrobiliście nam straszliwą krzywdę. Przekroczyliście wszelkie granice. Nie stać was, by przeprosić, to przykre. Zamiast tego wy tę ubezpiecznicie. Nie, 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 nie chcę być takim człowiekiem jak wy. O, ktoś wam pomaga, plujecie mu w pysk. Mamy żyć dzisiaj z wami jak bracia i udawać, że nie ma zaszłości. A wy zamiast przeprosić za kata,
To stawiacie mu kolejny pomnik. Nie chcę być takim człowiekiem jak wy. Ktoś wam pomaga, plujecie mu w pysk. Wy go czcicie, my mamy zapomnieć. Tak się nie da zbudować przyjaźni. Pomagamy wam, gdy macie problem, ale nie da się uciec od prawdy. Nie chcę być takim człowiekiem jak wy. Ktoś wam pomaga, plujecie mu w pysk. Zadaliście nam mnóstwo cierpienia. Udajecie, że nic się nie stało. Dzisiaj to zakazany tu temat. Ale są tacy, co pamiętają. Nie, nie, nie chcę być takim człowiekiem jak wy. Ktoś wam pomaga, plujecie mu w pysk. Mówią, nie można żyć nienawiścią.
Cała Europa jest jednym biznesem i teraz by wypadało wiedzieć, kto jest w jakiej nacji i kto wykupuje Polsce te wszystkie złoża.
Doprowadził nas do pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej i do tego.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Pani w ogóle nie wie, co pani mówi. Tak, tak, zaraz pokażę pani, że pani to
Nie ma co dyskutować. Rafał,
Слава Україні!
Cała Europa jest jednym biznesem i teraz by wypadało wiedzieć, kto jest w jakiej nacji i kto wykupuje Polsce te wszystkie złoża.
Doprowadził nas do pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej i do tego.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Pani w ogóle nie wie, co pani mówi. Tak, tak, zaraz pokażę pani, że pani to
Nie ma co dyskutować. Rafał,
Слава Україні!
Wolna Ukraina, wolna Polska!
Може, день готовий надіюсь, на останній день війни. На жаль.
Przypominam, jesteśmy tutaj codziennie, broniąc pomnik Adama Mickiewicza przed tą terrorystyczną grupą bezrobotnych i dezerterów z Ukrainy, którzy od 3 lat okupowali nasz pomnik, wyjąc, prosząc, żebrząc, nawołując do nienawiści.
Закриває очі. Власне, бачите, як а пакує сотні тисяч. Невже вам наскільки байдужі ті діти,
Dziś już nie są pod pomnikiem, udało nam się go odzyskać.
Невже вам наскільки
Ale mimo to są tam, nielegalnie, niezgodnie z przepisami, chronieni przez policję, za nasze pieniądze. Ale stamtąd ich też przegonimy. Zapraszamy w przyszłą sobotę o godzinie 12. Otoczymy ich kordonem, zgodnie z prawem, bo mamy zgłoszone tam. I nie będą mogli odbyć tego wycia ukraińskiego. Oczywiście policja się przygotowuje. Może będą białe kaski, ale nas to zupełnie nie rusza.
І
Staniemy przeciwko nim i nie będą tutaj nam zakłócać spokoju, bo chcemy mieć spokój, tak jak było 3 lata temu, 5 lat temu i 100 lat temu.
12:00 і 19:30.
Zapraszam. Za tydzień, sobota, godzina 12.
Але віримо, що
Otoczymy ich i nie pozwolimy im po prostu więcej wyć.
які проходять на ці два протести.
Dość tego, dość tej gościny. Ani jednego grosza na banderowską Ukrainę.
Чи ви станете чи ви станете в іншому?
Ani jednego grosza.
Чому ж ви мовчите? Dziękujemy każdemu niebojętnemu. I prosimy dobrych ludzi, dlaczego milczycie? Dlaczego milczycie, kiedy nienawiść sieje się dookoła was? Dlaczego milczycie, kiedy ginie tam ukraińskie dziecko? Dlaczego milczycie, kiedy bohater Polski nie wrócił do domu, powalczył?
Pytasz mnie, co to jest patriotyzm? Na co komu potrzebna ojczyzna? Roztrapiamy się w tyglu Europy, a ja tylko o ranach i bliznach. Dziwisz się, po co ten cały bagaż? Hymn, sztandary, historia i wiersze. Jak objaśnić to komuś, kto czasem czyta tylko instrukcję PlayStation? Wiem, tak długo nie było tu wojen. Jest internet, McDonald's i stringi. Mądrych ludzi obrzuca się błotem, na przywódców ogłasza castingi. Rządzą chłopcy przy krótkich spodenkach. Chleb drożeje, tanieją igrzyska. Rozszczekała się w mediach nagonka. Lepkie kłamstwo wylewa się z pysków. Złodziej dzierży dziś klucze do banku.
Błazen mieni się dumnie Stańczykiem. Autorytet wystawia na sprzedaż swe poparcie za euro srebrniki. Mówisz mi, to jest chyba normalne. Cały świat przecież jedzie po bandzie.